Ostatnio było o kotach, więc dziś przygotowałem propozycję, która zainteresuje wszystkich fanów psów, a konkretnie dużych psów. Czy wiecie, że są czworonogi, które mogą ważyć nawet powyżej stu kilogramów? Z takim pieskiem możecie iść na spacer bez obaw, że osiedlowy dres, jak typowy psycholog zapyta się, czy macie jakiś problem? Zapraszam do obejrzenia filmiku, w którym przedstawię dziesięć największych psów na świecie. dziesięć. Bernardyn. Tą rasę na pewno kojarzycie, ponieważ jest dość popularna w Polsce. Psy zostały wyhodowane przez szwajcarskich mnichów z klasztoru świętego Bernardyna, skąd jak nie trudno się domyślić wzięła się nazwa rasy. Początkowo wykorzystywano je jako psy pociągowe i stróżujące, jednak z czasem zaczęły pełnić o wiele ważniejsze funkcje górskich przewodników. Dorosły samiec waży przeciętnie około pięćdziesiąt kilogramów, ale zdarzają się osobniki osiągające bardziej imponujące rozmiary, nawet do stu kilogramów. Z takim przyjacielem masz prawo czuć się bezpiecznie. dziewięć. Komondor. Jeśli dotąd nie słyszeliście o tej rasie, to pora nadrobić zaległości. Komondor również należy do grupy psów pasterskich. Dorosłe samce osiągają około sześćdziesiąt kilogramów wagi. Podejrzewam jednak, że większość ludzi patrząc na komondora nie podziwia jego potężnej sylwetki, lecz sierść. Doskonale rozumiem, w końcu nie co dzień spotyka się psa mopa. Jednak tych, którzy już delektują się wizją biegającego po ogrodzie psa z dredami zamiast futra, muszę lekko ostudzić w zapędach. Komondor to pies o trudnym charakterze, wymaga doświadczonego i konsekwentnego opiekuna, w przeciwnym razie podporządkuje sobie całą rodzinę. osiem. Terier rosyjski. Historia tej rasy zaczyna się w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku, czyli stosunkowo niedawno. Stworzony do pracy w najcięższych warunkach klimatycznych, dziś idealnie spełnia swoją rolę. Psy można spotkać w wojsku, służbach granicznych i ratowniczych, a także w ośrodkach terapeutycznych. Potężny i mocno zbudowany psiak o czarnej, falistej sierści osiąga spore rozmiary i wagę nawet do siedemdziesięciu kilogramów. Warto wiedzieć, że ze względu na to, iż rasa powstała w czasach stalinowskich, terier rosyjski bywa nieoficjalnie nazywany psem Stalina. Mam nadzieję, że ta informacja nie zniechęci nikogo do jego kupna. siedem. Bully Kutta. Pies ten pochodzi z Pakistanu i to tam jest najbardziej popularny. Jednak zaczyna zdobywać uznanie również poza granicami ojczyzny. Co ciekawe, swoją historię Pakistańczyk sięga czasów starożytnych. Tym, którzy zastanawiali się, co oznacza tajemnicza nazwa rasy, już wyjaśniam. Bully Kutta to słowo wywodzące się z języków Sindhi i Urdu i oznacza nic innego jak pomarszczony pies. Idealna wysokość samca to około osiemdziesiąt centymetrów, waga dochodzi nawet do stu kilogramów. Ten imponujących rozmiarów zwierzak wykorzystywany jest między innymi do walki z niedźwiedziami.
Nie muszę chyba tłumaczyć, dlaczego bywa nazywany bestią ze wschodu. sześć. Landseer. Kolejny z przedstawicieli ras psów olbrzymich. Waga dorosłego męskiego osobnika dochodzi do siedemdziesięciu kilogramów. Jednak w tym przypadku spore rozmiary ciała idą w parze z niezwykle przyjemnym charakterem zwierzaka. Jest on zrównoważony, łagodny i przyjazny wobec ludzi, a także podatny na szkolenie. Co za tym idzie? Świetnie nadaje się na domowego pupila. Bardzo ciekawą zaletą tego czarno-białego olbrzyma jest to, że kocha on wodę i pływanie, a jego palce połączone są błoną pławną. Pies ten jest bardzo często wykorzystywany w ratownictwie wodnym. Trudno się dziwić, skoro natura stworzyła mu idealne warunki. pięć. Anatolian. W Polsce znany bardziej pod nazwą owczarek anatolijski. Jest psem pasterskim i świetnie nadaje się do swojej roli, nie tylko ze względu na budzącą respekt sylwetkę, ale także dzięki silnie rozwiniętemu instynktowi stróża. Te pochodzące z Turcji psy są mało popularne w Europie, ponieważ ich wywożenie z ojczystego kraju zostało surowo zabronione. Wprawdzie na naszym kontynencie można znaleźć pojedyncze egzemplarze przedstawicieli tej rasy, jednak musicie pamiętać o tym, że Anatolian jest na polskiej liście psów uważanych za agresywne. W związku z tym kupno zwierzaka bez specjalnego pozwolenia jest niezgodne z prawem. cztery. Cane Corso. Ich historia sięga bardzo zamierzchłych czasów. Cane Corso wywodzi się podobno od starożytnych molosów, które towarzyszyły Rzymianom podczas podbojów. Psy tej rasy są wierne i bardzo oddane rodzinie. Jednak zalecane jest, by zabawy z dziećmi odbywały się pod kontrolą osób dorosłych. Jak większość psów z rasy olbrzymich, wymaga doświadczonego przewodnika. Nieumiejętne szkolenie może doprowadzić do tego, że niestety ten pies stanie się niebezpieczny. trzy. Mastif angielski. Zrównoważony i nieco flegmatyczny, jednak w przypadku zagrożenia potrafi działać błyskawicznie. Bardzo mocno przywiązuje się do rodziny, co sprawia, że wprost idealnie nadaje się do stróża. Nie jest hałaśliwy. Właściwie nie musi, ponieważ samym wyglądem skutecznie zniechęca potencjalnych włamywaczy do wejścia na teren posesji. Dawniej mastify wykorzystywane były jako psy bojowe oraz do walki z drapieżnikami na arenach. Zwierzak świetnie dogaduje się z dziećmi, jest niezwykle cierpliwy. Mimo wszystko powinno się jednak kontrolować wspólne zabawy ze względu na olbrzymią siłę mastifa, która mogłaby nieświadomie zrobić dziecku krzywdę, na przykład machając ogonem. dwa. Dog niemiecki. Pies o prawdziwie szlacheckim pochodzeniu. Jego przodkowie często trzymani byli na dworach królewskich. W przeszłości uczestniczył w polowaniach na grubego zwierza. Dziś jest głównie psem rodzinnym.
Nieufny wobec obcych, nadaje się na dobrego stróża, zwłaszcza że interweniuje tylko wtedy, gdy jest to konieczne. To olbrzymie psisko jest wbrew pozorom niezwykle wrażliwe. Źle znosi samotność, dlatego nie powinno się go izolować, ponieważ spowoduje to nieodwracalne zmiany w psychice. Taki klasyczny przypadek wielkiego serca zamkniętego w wielkim ciele. Numer jeden. Mastif Tybetański. Patrząc na zdjęcie, zapewne zastanawiacie się, dlaczego mówiąc o psie, pokazuję wam zdjęcie lwa. Niech nie zmyli was wygląd. Mastif Tybetański to z całą pewnością pies o lekko nietypowej urodzie. Nie chodzi tu tylko o potężną sylwetkę. Wrażenie dzikości dodaje imponujące futro zwierzęcia, a zwłaszcza bujna grzywa. Mastify mogą mieć różne umaszczenie, jednak najbardziej pożądane są te w intensywnym kolorze rudym. Pewien chiński biznesmen zakupił psa tej barwy za rekordową sumę dziesięciu milionów chińskich jenów, co daje około pięciu milionów złotych. No cóż, przynajmniej Mastiff mimo sporych rozmiarów nie jest żarłokiem i podobno potrafi się zadowolić skromnym posiłkiem. Na dziś to już wszystko. Jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, a także do zostawienia łapek w górę, jeśli filmik wam się podobał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siema!